Siemanko, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Asasyn zero osiem i to są kolejne ogłoszenia duszpasterskie na moim kanale, pierwsze w tym roku. I słuchajcie, co dziś w programie? Mm, mamy przegląd miesiąca, tudzież, y, przegląd filmów wszystkich od początku roku. Mamy parę kanałów polecanych, informacje ogólne i chyba to tyle. Słuchajcie, przejdźmy bez zbędnego gadania do przeglądu. I przegląd rozpoczynamy od filmu, który pojawił się jeszcze w roku dwa tysiące trzynastym, a mianowicie był to film Grand Theft Auto San Andreas Sylwester na Grove Street. Yy, imprezka fajna na mm, Grove Street w domu Karla. Jeśli ktoś nie widział, zapraszam bardzo serdecznie. Fajny, fajny film chyba nawet wyszedł. Tak mi się bynajmniej wydaje. Dobra, słuchajcie, rozpoczynamy, rozpoczęliśmy rok dwa tysiące czternasty od filmu y, z utworem, którym na pewno mog-, który mogliście usłyszeć, y, w MisterIXie, y, z intra dokładniej. Był to utwór, y, Midnight Clockwork, y, Melona. Pozdrawiam Cię, byku, bardzo serdecznie. Y, bardzo dużo osób prosiło mnie o nazwę tego utworu i postanowiłem rozpocząć rok wrzuceniem tego utworu na YouTube. Następnie pojawił się film, y, Let's Play, czyli Zagrajmy w grę, pierwszy gameplay w tym roku i był to gameplay z gry Left four Dead, Left four Dead San Andreas, czyli takie połącze-, połączenie Left four Deada i G T A San Andreas. Następnie pojawił się film z ogłoszeniem krótkim, że oficjalny sklep Cupsell kropka p l został otwarty, także jeśli nie widzieliście, to za chwilkę i tak wam o tym powiem. Także tyle. Następnym filmem był, y, film rozpoczynający nową serię na moim kanale i był to film Xperia Play dziesięć minut z G T A Vice City. I był to, y, pierwszy film nowej serii, który pojawia, która pojawia się, y, co tydzień w sobotę. Y, Xperia Play, telefon, y, i tyle, no, gry z telefonu, z Xperia Play, jak widzicie, możecie oglądać. Następnie pojawił się pierwszy unboxing w tym roku, unboxing koszulki MisterIX ze sklepu Cupsell kropka p l. Jeżeli nie widzieliście, wbijajcie. Potem, y, pojawił się materiał z gry Assassin's Creed Altair's Chronicles, również na Xperia Play. Tydzień później pojawił się film, y, z trzeci, to pojawił się trzeci odcinek Xperia Play dziesięć minut z i tym razem był to Minecraft Pocket Edition.
Następnym filmem był film unboxingowy, siedemnasty unboxing gry Bully Scholarship Edition plus mały bonus, czyli to był mały unboxing jeszcze jednej gry. Jeżeli nie widzieliście, zapraszam bardzo serdecznie. I następnym filmem było takie krótkie ogłoszenie, zapytanie co do Minecrafta na moim kanale. Yy, na razie, słuchajcie, powiem wam tak, jeśli oglądaliście najnowszą Xperia Play, czwarty odcinek, znacie już odpowiedź co do tego, czy Minecraft się pojawi, czy nie. Natomiast yy, jeżeli nie oglądaliście, no to zapraszam, tam jest odpowiedź na wasze pytanie. Następnym filmem było rozpoczęcie serii Postal trzy na moim kanale. Pierwszy odcinek witamy w Catharsis City i tak myślę, że Postal będzie się pojawiał co tydzień albo co dwa tygodnie. Nie wiem, środa bądź czwartek. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Yy, kolejny film, unboxing piątkowy bodajże, yy, edycji kolekcjonerskiej gry Deadfall Adventures na moim kanale. No i jeszcze świeży film, ponieważ dzisiejszy, yy, ja nagrywam to w sobotę, a wypuszczę wam pewnie w poniedziałek albo we wtorek. Yy, Xperia Play dziesięć minut z Minecraft Pocket Edition, część druga, ponieważ chcieliście, tak wyszło w ankiecie i tak jest. Także tyle jeśli chodzi o przegląd. Teraz przejdźmy do krótkich informacji. Pierwszą informacją to jest sklep cupsell kropka p l. Tak jak już wam wcześniej mówiłem, jak na razie mamy, słuchajcie, dwa wzory Keep Calm and Watch MisteriX oraz logo MisteriX. Ceny myślę, że nie są zbyt wygórowane. Yy, ogólnie powiem wam, że widziałem droższe koszulki i od razu tutaj małe ogłoszenie. Jeżeli, yy, jeżeli macie pomysł na wzór na koszulkę, to zapraszam bardzo serdecznie na priv albo w komentarzach. Piszcie, że macie pomysł i wtedy po prostu postaram się wrzucić ten wasz pomysł na koszulkę. Jeżeli będzie mi się podobał taki pomysł, no to oczywiście wprowadzimy go do sklepu. Także tyle jeśli chodzi o oficjalny sklep Asasyna zero osiem w cupsell kropka p l i teraz przejdziemy sobie do pięciu kanałów polecanych i kanały polecane otworzy nam collectorgamer, który to, moi drodzy Państwo, yy, robi unboxingi, unpackingi z różnych gier. Yy, są to, słuchajcie, paczki z zagranicy najczęściej, ponieważ yy, collectorgamer kupuje gry z zagranicy, edycji, edycje kolekcjonerskie. Yy, możemy tutaj ujrzeć edycje kolekcjonerskie z Australii, z Chin, z Rosji, z Hongkongu jakieś paczki. Słuchajcie, jak na razie mało jest tych filmów, ale ja z całego serca polecam kanał użytkownika collectorgamer. Świetne unboxingi, naprawdę profesjonalnie zrobione. Możemy się dowiedzieć, jakie za granicą edycje kolekcjonerskie posiadają kraje jakich gier. I słuchajcie, tyle jeśli chodzi o Collector Gamera. Zapraszam bardzo serdecznie na jego kanał. I to tyle. Słuchajcie, kolejny kanał to jest kanał użytkownika trzysta dudux. Jest to kanał polskiego użytkownika, który posiada filmy dotyczące sztuczek, iluzji karcianych i nie tylko. Jeśli jesteście tym zainteresowani, bardzo serdecznie zapraszam na kanał trzysta dudux. Kolejny, słuchajcie, kanał, tym razem kanał niepolski, ponieważ jest to kanał użytkownika seejay Seaman, nie wiem, czy ja to dobrze wymówiłem. I słuchajcie, tutaj są y, filmy, tym razem tutaj teraz widzę, że są też ze Skyrima, jednak są też filmy z G T A San Andreas, ponieważ y, seejay Seaman, y, nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, y, tworzy modyfikacje do G T A San Andreas i na przykład taka modyfikacja jak y, Van mm, MisteriX jest właśnie od niego, y, tym bardziej, tym razem y, inaczej, po prostu on stworzył taką modyfikację z vanem, jednak ja ją trochę zmodyfikowałem i powstał van MisteriX. Są również mody takie jak e, pies i na przykład pies był właśnie mm, Alex od niego, czy na przykład Lara Croft, którą również posiadam od tego użytkownika. Zapraszam bardzo serdecznie na jego kanał i zapoznanie się z jego modami. Przedostatnim kanałem polecanym jest również kanał magiczny, ponieważ jest to kanał użytkownika Magia Y. Tutaj są różne sztuczki magiczne pokazywane na ludziach i możecie ujrzeć, jak to się robi, jak one wyglądają i ogólnie magia, magia, jeszcze raz magia. Także zapraszam na drugi magiczny kanał polecony. I słuchajcie, ostatni kanał. Myślę, że nie muszę Wam wyjaśniać, kim jest ta młoda osoba, a mianowicie Speedowka. Myślę, że nie trzeba jej nikomu przedstawiać. Speedowka pewnie w większości z Was kojarzy się z mapkami do Happy Wheels dla Roya, jednak Speedowka posiada również swój kanał, na którym możecie ujrzeć takie filmy jak na przykład gameplay z Left four Dead dwa, serię z Postala, z Happy Wheels, z Slendytubbies, jakieś specjale. Kilka mamy filmików z Royem w roli głównej.
Jest Q and A, y, Sniper Elite i dużo, dużo więcej. Także Speedówka, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. A tak przy okazji powiem Wam, że u mnie również niebawem wystartuje Left four Dead dwa. Także no chyba nie muszę nic więcej mówić. Domyślcie się sami, kto może wystąpić yy, w Left four Dead dwa u mnie na kanale. Także zapraszam do Speedówki, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście jej kanału. No i słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze ogłoszenia. Yy, I jeszcze taka mała informacja co do MisteriX, ponieważ bardzo dużo osób pisze, ja już po prostu yy, nie mam na to siły. Yy, Mówię Wam oficjalnie, MisteriX jest nagrywany i pojawi się na przełomie lutego a marca. Bardziej chyba musicie poczekać na marzec, ponieważ jest trochę roboty z tym odcinkiem. Jedna modyfikacja nie działa z drugą, jest trochę problemów, ale słuchajcie, na bank pojawi się to, kolejny odcinek pojawi się w marcu i myślę, że powrócimy z wielkim pierdolnięciem z MisterXem. Także to tyle, jeśli chodzi o MisteriX i to tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, do następnego, cześć.